Czy zastanawiałeś aś się kiedyś, która rozmowa jest najważniejsza w Twoim życiu? To nie ta z szefem, ani z rodziną, ani nawet z przyjaciółmi. To ta cicha, ciągła rozmowa, która toczy się w Twoim własnym umyśle. Często nawet nie zdajemy sobie sprawy, że ona tam jest, dyktując kierunki naszego szczęścia, sukcesu, a nawet zdrowia. A co jeśli powiem Ci, że dostrojenie tej wewnętrznej rozmowy jest najpotężniejszym kluczem, jaki posiadasz, by przekształcić swoją rzeczywistość o wiele bardziej niż jakikolwiek czynnik zewnętrzny? Louise Hay, prawdziwa mistrzyni sztuki dobrego życia, zauważyła to dziesiątki lat temu. Nauczała czegoś, co w tamtym czasie wydawało się radykalne, ale co dziś nauka zaczyna potwierdzać. Twoje słowa, zwłaszcza te, które powtarzasz, samemu, samej sobie, działają jak plany budowy twojego życia. Definiują jakość twojego zdrowia, przepływ twojej finansowej pomyślności, harmonię twoich relacji. Zaprosiła nas, byśmy spojrzeli w głąb siebie i zauważyli, co tak naprawdę budujemy naszymi codziennymi myślami? Wydaje się to gigantycznym zadaniem zmienić lata wewnętrznego dialogu, prawda? Ale co jeśli zaczniemy od eksperymentu? Wyobraź sobie poświęcenie zaledwie 3 dni, 72 godzin, aby świadomie mówić do siebie z największą miłością, szacunkiem i wsparciem, jakie dałbyś, dałabyś komuś, kogo głęboko kochasz. Mówić tak, jakbyś już był a szczęśliwą, zdrową, zamożną i wolną osobą, którą pragniesz być. Jak myślisz, co mogłoby się wydarzyć w tym krótkim okresie intensywnego skupienia? To nie jest tylko ćwiczenie pustego, pozytywnego myślenia. To zastosowana neuronauka. Nasze mózgi są niesamowicie plastyczne, co oznacza, że mogą się reorganizować i tworzyć nowe połączenia, synapsy, w oparciu o nasze powtarzane myśli i doświadczenia. Kiedy powtarzasz nową afirmację, nową myśl o sobie, zwłaszcza z emocją, zaczynasz rzeźbić nową ścieżkę neuronalną. To jak tworzenie nowej ścieżki w lesie. Na początku jest trudne, ale im częściej jej używasz, tym staje się łatwiejsza i bardziej automatyczna. I zgadnij co? Ta stara, negatywna ścieżka zaczyna zanikać z braku użycia. Dlaczego 72 godziny? Badania sugerują, że jest to znaczący okres, w którym mózg zaczyna rozpoznawać nowy wzorzec jako coś rzeczywistego lub ważnego. Nie oznacza to, że wszystko magicznie zmieni się w 3 dni, ale jest to wystarczająco dużo czasu, aby przerwać automatyczny przepływ starych myśli i wprowadzić nową, potężną możliwość. To początek, aby mózg zrozumiał: okej, coś innego.
się tu dzieje? Zwróćmy na to uwagę. Rozmowa, którą prowadzimy ze sobą, zwłaszcza ta powtarzalna i emocjonalna, nie pozostaje tylko na powierzchni. Przenika głęboko do naszej podświadomości. Pomyśl o podświadomości jak o żyznej glebie. Nie ocenia nasiona, myśli lub słowa, po prostu sprawia, że rośnie. Jeśli sadzisz nasiona wątpliwości, nie dam rady, strachu, a jeśli się nie uda, lub braku, nigdy nie wystarcza, to właśnie będziesz zbierać w swojej zewnętrznej rzeczywistości. Podświadomość akceptuje jako prawdę to, co słyszy najczęściej i z największą intensywnością. Bądźmy szczerzy, jakie zdania powtarzasz w myślach? Nigdy nie mam wystarczająco pieniędzy. Jestem beznadziejny, a w związkach. Jest za późno na zmianę. Nikt mnie nie rozumie. Zawsze wszystko psuję. Nie jestem wystarczająco dobry, a do tego. Moje ciało mnie zawodzi. Każde z tych zdań jest ograniczającym poleceniem, które twoja podświadomość pilnie stara się wykonać, szukając dowodów w świecie zewnętrznym, aby potwierdzić to przekonanie. Dobra wiadomość jest taka, że możemy wybrać sadzenie innych nasion. Tu właśnie wchodzą w grę pozytywne afirmacje. Afirmacje to świadome deklaracje, w czasie teraźniejszym dotyczące rzeczywistości, którą wybierasz stworzyć. Zdania takie jak jestem zdolny a i inteligentny a. Dobrobyt płynie do mnie z łatwością. Kocham i akceptuję siebie. Moje ciało jest zdrowe i pełne energii. Jestem otwarty a na otrzymywanie wszelkiego dobra. Powtarzając te zdania, z intencją zaczynasz przeprogramowywać podświadomość. Louise Hay spopularyzowała pracę z lustrem. Wydaje się to proste, dla niektórych nawet głupie, ale jest głęboko transformujące. Poświęć kilka minut dziennie, spójrz sobie w oczy w lustrze, naprawdę się zobacz i wypowiedz swoje afirmacje na głos. Zacznij od podstaw. Kocham cię. Naprawdę cię kocham. Akceptuję siebie dokładnie takim, taką, jaką jestem teraz. Na początku może to być niewygodne, może wywoływać emocje. To normalne. Wytrwaj. To potężny akt samopotwierdzenia i miłości własnej. Skąd wiedzieć, jakie nasiona sadziłeś? Aś? Wykonaj ćwiczenie świadomości. Przez tydzień noś przy sobie notesik lub używaj notatek w telefonie i zapisuj każdą negatywną myśl lub zdanie, które powiesz lub pomyślisz o sobie, o pieniądzach, zdrowiu, związkach, przyszłości. Bądź detektywem własnego umysłu. Zwróć także uwagę na sytuacje, które wyzwalają te myśli. Pod koniec tygodnia przeczytaj wszystko ponownie. Możesz być zaskoczony wzorcami. Samo wydobycie tego na światło świadomości to już 50% wygranej bitwy. Twoje ciało fizyczne jest niesamowitym słuchaczem twojej wewnętrznej rozmowy. Nie rozróżnia, czy twoje zmartwienie dotyczy realnego zagrożenia, czy wielokrotnie wyobrażanego.
Jeśli żyjesz w stanie samokrytyki, jestem katastrofą, lęku, wszystko pójdzie nie tak, lub urazy, twoje ciało reaguje fizjologicznie. Przewlekłe napięcie mięśni, plecy, szyja, bóle głowy, problemy trawienne, niewyjaśnione zmęczenie często są krzykiem ciała. Nie wytrzymam już tej negatywności. Tak jak negatywne słowa mogą generować napięcie, pozytywne słowa mogą promować relaks i uzdrowienie. Spróbuj rozmawiać ze swoim ciałem. Po przebudzeniu. Ciało, dziękuję za odpoczynek. Dziś będziemy mieli dzień pełen energii i witalności. W ciągu dnia, jeśli poczujesz ból, ciało, wysyłam ci miłość i uzdrawiającą energię. Uwalniam teraz całe napięcie. Przed snem, ciało, dziękuję za twoją pracę dzisiaj. Teraz czas na głęboki relaks i regenerację. Używaj afirmacji takich jak każda komórka mojego ciała wibruje zdrowiem i energią. Uwalniam przeszłość i ufam procesowi uzdrawiania. Mechaniczne powtarzanie afirmacji ma niewielką moc. Prawdziwym paliwem transformacji jest emocja. Twój mózg i podświadomość reagują na energię uczucia. Kiedy mówisz jestem zamożny, a spróbuj poczuć wdzięczność, bezpieczeństwo, wolność, jaką przyniósłby dobrobyt. Wizualizuj, jak wyglądałoby twoje życie. Co byś robił, a wprowadź te wibracje do swojego ciała teraz. Emocja działa jak klej, który utrwala nową myśl w twoim systemie nerwowym. Ale nie czuję się zamożny, a możesz pomyśleć. To normalne. Kluczem jest praktykowanie generowania uczucia. Techniki 1. Przypomnij sobie moment, w którym już się tak czułeś, aś bezpiecznie, szczęśliwie, kochanie. I przywołaj to uczucie z powrotem. 2. Działaj jak gdyby. Uśmiechaj się podczas afirmacji. Połóż rękę na sercu, oddychaj głęboko, przyjmij postawę ciała pełną pewności siebie. 3. Używaj muzyki, która cię podnosi na duchu. 4. Skup się na wdzięczności za to, co już masz. Uczucie może przychodzić stopniowo, ale stała praktyka uczyni je bardziej dostępnym. Wiele ran emocjonalnych nie pochodzi z zewnętrznych wydarzeń, ale ze sposobu, w jaki mówimy do siebie o tych wydarzeniach. Prawdziwe uzdrowienie zaczyna się w chwili, gdy decydujemy się przestać atakować siebie wewnętrznie. To nauka słuchania własnego bólu, strachu czy frustracji z tą samą współczuciem, jakie ofiarowalibyśmy drogiemu przyjacielowi. To walidacja naszych uczuć bez topienia się w nich, a przede wszystkim bez używania tych uczuć jako amunicji do dalszej samokrytyki. Ten surowy wewnętrzny krytyk. Znowu popełniłeś aś błąd, nie jesteś wystarczająco dobry, a może zostać przekształcony. Kiedy się pojawi, oddychaj i odpowiedz z łagodnością, ale stanowczo. Dziękuję za próbę ochrony mnie, ale wybieram naukę z tego. Lub robię co w mojej mocy i to wystarczy.
Zamień jestem porażką na uczę się i rozwijam. Zamień to niemożliwe na znajdę sposób. Ta zmiana wewnętrznego dialogu jest rewolucyjnym aktem miłości własnej. Prawdziwa pewność siebie nie rodzi się gotowa, jest kultywowana. A głównym narzędziem jest ponownie twoja wewnętrzna rozmowa. Pewność siebie to nie arogancja. To spokojna wewnętrzna pewność, że poradzisz sobie z tym, co nadejdzie, że masz wewnętrzne zasoby, że uczysz się na błędach i że zasługujesz na dobre rzeczy. Za każdym razem, gdy zachęcasz siebie zamiast krytykować, za każdym razem, gdy doceniasz mały sukces, za każdym razem, gdy dotrzymujesz obietnicy danej sobie, wpłacasz więcej kredytu na swoje konto pewności siebie. Powtarzaj codziennie z uczuciem. Ufam swojej zdolności do nauki i rozwoju. Podejmuję mądre decyzje dla siebie. Uwalniam potrzebę zewnętrznej aprobaty. Szanuję swoje talenty i umiejętności. Jestem odporny a i silny a. Pozwalam sobie próbować nawet ze strachem. Pamiętaj, działaj zgodnie z tymi afirmacjami. Małe kroki odwagi wzmacniają wiarę w nie. Wróćmy do wyzwania 3 dni, 72 godziny. Propozycja to intensywne zanurzenie. Przez te 3 dni zobowiąż się być swoim największym fanem, fanką. Monitoruj swoje myśli bezlitośnie. Przy każdej negatywnej myśli zatrzymaj się i świadomie zastąp ją pozytywną, wspierającą afirmacją. Wykonuj pracę z lustrem rano i wieczorem. Zapisuj swoje afirmacje. Słuchaj ich nagrań. Zanurz się w tej nowej wibracji tak bardzo, jak tylko możesz. Głównym celem tych 3 dni nie jest rozwiązanie wszystkich problemów, ale przełamanie hipnotycznego wzorca nawykowego negatywnego myślenia. Chodzi o pokazanie Twojemu mózgowi w skoncentrowany sposób, że istnieje inny sposób myślenia i czucia. Chodzi o stworzenie potężnego przerwania autopilota, który być może prowadził Cię od lat. Chodzi o zasadzenie tak silnego ziarna możliwości, że zaczyna ono natychmiast kiełkować. Louise Hay zawsze podkreślała, że największe transformacje zaczynają się od małych, konsekwentnych kroków. Wyzwanie 3 dni jest dokładnie tym. Małym krokiem, ale z pełną energią i intencją. Wiedziała, że udowadniając sobie, że możemy zmienić nasze skupienie na krótki okres, zyskujemy pewność siebie, aby kontynuować tę praktykę przez resztę życia. Nie lekceważ potęgi skoncentrowanego początku. A teraz wybór jest w Twoich rękach. Możesz kontynuować wewnętrzną rozmowę, którą zawsze prowadziłeś, oczekując innych rezultatów, co Einstein nazwałby szaleństwem, lub możesz podjąć wyzwanie. Zacząć dzisiaj. Tylko przez 3 dni radykalnie zmienić ton. Co wyjdzie z Twoich ust i Twojego umysłu w ciągu najbliższych 72 godzin? Osąd czy współczucie? Strach czy zaufanie? Brak czy obfitość? Jaka będzie Twoja pierwsza akcja? Jaką afirmację wybierasz na początek?
Podziel się tutaj w komentarzach, jaki był Twój największy wgląd lub którą afirmację będziesz praktykować przez następne 3 dni. Twoje dzielenie się inspiruje innych. A jeśli ta treść rezonowała z Tobą, jeśli poczułeś aś wezwanie, by traktować siebie z większą miłością i mocą, proszę, zasubskrybuj kanał, włącz powiadomienia i udostępnij ten film. Razem możemy przeprogramować nasz umysł i zbudować życie, na które zasługujemy, słowo po słowie.